Hej, cześć, witajcie, z tej strony ja, Patryk Game of Gaming. Dzisiaj zagramy sobie P C Building Simulator. E, dzisiaj na swobodnej konfiguracji, e, bo dzisiaj będziemy robić e, komputery. Jeżeli taka seria wam się spodoba, no to będziemy nagrywać jej więcej. Oczywiście propozycje dalszych konfiguracji piszcie w komentarzach. A ja po prostu postaram się je zrealizować. Yy, dzisiaj nie wiem, jaki komputer sobie stworzymy. Ja bym zaczął od takiego może najgorszego komputera. Albo inaczej, może najtańszego komputera. Może coś i tak zrobimy. Myślę, że sobie wybiorę jakąś taką obudowę, która by się nie rzucała w oczy, ale czemu te obudowy jakby tu były, one są... O, dobra. Nieważne. No, powiedzmy, że wezmę... Mm, na pewno jakąś taką normalnie wyglądającą obudowę. O, dobra. Pasuje takie małe coś. Powinno wystarczyć. To jest włącznik komputera? No to nieźle. Yy, dobra, jak sobie cokolwiek. Ta obudowa kosztuje sześćdziesiąt pięć dolarów, dobra. Płyty główne bierzemy oczywiście cena minimalna zero, maksymalna stówie. Mhm, nic takiego nie jest kompatybilne. Minimalna dwieście? No dobra, powiedzmy, że coś takiego. Może troszeczkę ona jest droga, szczerze mówiąc. Dobra, to weźmy może inaczej. Znajdźmy po prostu... Albo jeszcze inaczej. Yy, weźmy maksymalnej pamięci RAM, minimalna i tu ten. Na razie minimalna dwa sześćset sześćdziesiąt jeden. Dobra, może być, no, sto dwadzieścia dolarów. Nie jest aż tak bardzo źle. Pasujące do tego komputera. Yy, najgorszy procesor. Najgorszy procesor to na razie cztery sześćset. Yy, cztery tysiące trzysta sześćset na razie. trzy To jest jak najgorsze, no dobra. Ile on kosztuje? sto siedemdziesiąt dolarów, no trochę dużo, no. Mimo to troszeczkę dużo. Yy, chłodzenie. Yy, to jest najgorsza, więc ją pokazamy. Ale długie pamięci RAM. Po co ja tam otwieram dwie, skoro tam będą tylko jedno. A dokładnie będzie to dwa giga RAM, o ile będzie pasowało. Mhm, zobaczymy, czy będzie pasowało. No gdzie to dwa giga RAMu jest? A i dosyć daleko to dwa giga RAMu. O, pasuje nawet. Troszeczkę, troszeczkę za dużo, moim zdaniem. dwadzieścia dolarów to no, za takie coś. E, tu z tego co wiem jest najgorsza dziewięćset siedemdziesiąt. Yy, teraz która tu jest gorsza? No, pierwsza jest ta. Dobra. Pamięć masowa. Damy tą, bo ona ma naj... Aha, to muszę S S D chyba, tak? Co ja teraz właśnie zrobiłem? Nie wiem. To tu musimy włożyć S S D, dobra, to S S D niech będzie powiedzmy... No dobra, no to co ja tu mam ci niby włożyć? No powiedz mi to. Do takiego X P G? No jasne, że tak. Gdzie to niby zamontowałeś? A, A z tyłu. Dobra. Zasilacz, yy, który najgorszy tu? Na razie pięćset watów. No pięćset watów, no to żaden. Tu są gdzie, gdzie ja to mam niby tu wsadzić w ogóle? Dziwny ten komputer jakiś. Przewody standardowe, wentylatory do obudowy, yy, jak najgorsze. Maksymalnie pięćdziesiąt, dobra, to które tu najgorsze? Te chyba, no nie? trzydzieści osiem.
No nie? Chyba tak. Dobra, najgorsze trzydzieści osiem. Okej. Gdzie ja tu go niby mam? Aha. To się nie wiem, czego się w ogóle opłacało nawet wsadzać tam. To gdzie się montuje? Dobra, pod spodem, dobra, na razie podłączę sobie kabelki. No tak jak mówię, piszcie, piszcie e, propozycje dalszego e, rozbudowywania tego. Czy na przykład e, byśmy robili tak, że na przykład jakiś słaby komputer byśmy przerabiali na lepszy. Po prostu piszcie tego propozycje, bo mogą być naprawdę ciekawe propozycje. I na pewno by było, może, może by to była nawet fajna seria. To już zależy też od, też yy, od was. Czy wam się będzie podobało, bo ja to tam jakoś to nawet jakby mi się nie podobała seria, to i tak to jest nieważne, bo najważniejsze jest to, aby się wam podobała seria, a nie, a nie mi. Yy, dobra. Jak brakuje przewodu? Do czego ci niby brakuje przewodu? Do czego ci brakuje przewodu? Komputer się nie włącza? A, no to już wiem czemu, czemu pokazuję, że brakuje przewodu. Chyba czegoś nie zrobiłem. No jasne, że czegoś nie zrobiłem. Nie podłączyłem włącznika. Yy, dobra. Obudowa. I pyk. Włączamy. Nie, kurde! Nie nałożyłem pasty na procesor. Mm. Jak zawsze, kiedy się zawsze coś udaje, to zawsze mi się musi coś zepsuć wtedy. Tak jest po prostu zawsze. Dobra, e, kabelki. Pyk. No tak myślałem, że właśnie coś będzie nie tak. No i było. Jeszcze systemu nie ma, dobra. Hmm. Dobra, wyłączę go tak. Yy, narzędzia. Nie, nie pasta, nie chcę pasty, co ty? O, wszystko się podłączyło pięknie, no po prostu cudownie. No, co ciekawe, że naprawdę się instaluje. Fajnie. Yy, trzy D Marka szczególnie ściągamy. Bo nas najbardziej trzy D Marka obchodzi jakby.
Bo inne tam ten to nie muszą, nie są nam w ogóle potrzebne nawet. Bo my mamy sprawdzić, jak ten komputer będzie chodził. Liczba F P S-ów z procesora. dziesięć F P S-ów na sekundę. Już jest ponad sto klatek, ponad sto trzydzieści klatek, sto pięćdziesiąt. No, nie za dobrze. Hmm. Naprawdę, yy, szczerze mówiąc, nie no, no, bo karta graficzna jak najbardziej jest spoko. Nie no, dwadzieścia F P S na sekundę, dobra. No, idealnie po prostu, wręcz idealnie. Na pewno by się nadała do grania w C S A. No może troszeczkę nie do końca. Dobra, to jak się tu robi. A, dobra, ja się zastanawiam, co on tu ma zamontowane? A, trzy tysiące dziewięćdziesiąt ma zamontowaną, bo ja się dziwię, co to jest zamontowane. No to ciągle czterdzieści stopni ma procesor, dobra, póki tu się robi, to my sobie pójdziemy na dół. No to jest też taka ciekawostka w tej grze, e, że mamy tu takie drzwi. Klikamy i to jest winda. Normalnie jesteście, jesteście na dole, no nie? To jest w tej mapie Aorus. I tu macie jeszcze takie gogle V R. Jak je weźmiecie, w nie klikniecie, to macie, yy, widok z robota jakby. I tu jakieś jest też... Yy, jakieś tam z boku są takie ikonki, no nie? Aby, aby nie wiem, co z nimi zrobić, ale ja wiem tyle, że ja na razie jeszcze tego nie rozgryzłem do końca. Ale choćby takiego robot, robotka możemy zmienić sobie w takiego czerwonego. Klikamy i to jest fajna interakcja. Mi się ona mega podoba. Ten robot sobie tak nagle na baczność staje. To, to, to coś zaczyna go zmieniać jakby. To coś, co najprawdopodobniej to jest jakiś dron. No i to by było na tyle z taką ciekawostką. Jaki mamy teraz dzień tu w kalendarzu niby? Uff, no troszeczkę o dwa lata się chyba pomyli-, pomylili. O dwa lata i jedenaście miesięcy. I dwa dni. trzy tysiące dwieście dziewięć na trzy marku. Mhm.
No, mały ten komputerek. No dobra, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, do następnego odcinka. Na razie!
The brains.